Siemanko, witajcie w kolejnym filmie. Nie wiem, czy mnie będzie dobrze słychać, bo strasznie wieje dzisiaj od rana. Jesteśmy w okolicy Białogardu. Zobaczcie, pole nie jest takie mokre. Świeci słoneczko od jakichś 2 godzin. Wcześniej przepadywał na zmianę śnieg z gradem, ale też zbieraliśmy, bo ziemia lekka, to wiadomo, że idzie. No, pole ma 55 hektarów. Zbieramy je jakby na razie po najdłuższym boku, ale zaraz to się będzie wszystko skracać i do końca, aż na końcu będzie naprawdę, nie wiem, 20% długości tego przejazdu pierwszego. Uprawia przed nami Horschem z Masseyem Fergusonem. Zaraz wam pokażę, jak ładnie uprawia. Jest tak równiutko, elegancko, że masakra, dla nas idealnie. No już trochę zrobiliśmy tego pola. Myślę, że około 3-4 hektarów. No, Sebastian zbiera. No i tutaj kamienia drobnego praktycznie, że nie ma. Jest sam gruby, taki naprawdę bardzo gruby. No akurat w tym przejeździe jeszcze troszkę drobnego jakiegoś się trafiło. No widzicie, tutaj w koniec jest taka górka piaszczysta i tutaj za bardzo nie ma. Ale tam już kamienia trochę jest. No i trochę beżu też widać. No tutaj wieje chyba zawsze, z tego względu, że jak się tutaj jedzie, to jest tyle wiatraków na bliskiej odległości od tego pola. Naprawdę bardzo dużo. I zobaczcie, tak nam tutaj robi to pole Horsch. No jest naprawdę fajnie, bo on uprawia w poprzek tego, co było. No i robota jest zrobiona luks. No a Sebastian tu jeździ w kółko, jak widzicie, tu jest przejazd, który już jechał. Podejdę do tego Horscha, zaraz wam nagram, jak to wygląda. No i na odwozie mamy też Masseya Fergusona z Fligiem. Flig nie z tą najwyższą ścianą, tylko z tą trochę niższą. A podejdę też, wam pokażę, jak to wygląda. Ale najpierw chciałbym nagrać uprawę Masseyem.
No i dzisiaj nie będziemy robić nocki, dopiero być może od jutra zaczniemy robić pierwszą nockę. No bo dzisiaj niedziela. O, maszynka zbiera. Zobaczcie, trochę tej wilgoci się nazbierało ostatnio w tej ziemi. A ja idę wam pokażę uprawę Horschem. Nie wiem, wydaje mi się, że to jest Terrano, ale podejdę, to zobaczę. 4,5 metrowy. Naciąga go Massey 300 chyba 50 koni. Ósemka. No i powiem wam, że ma co robić ten Massey. Fakt, zapuszcza głęboko tego Horscha, chyba tak do 25 cm. No i ma co mieszać naprawdę. Pomimo tego, że jest słabsza ziemia, to i tak stawia opór. No już jesteśmy praktycznie. Prędkość, nie wiem jaką ma, ale pewnie około 5-6. Zaczął równo z nami, a sporo już nadrobił. Horsch Terrano 5.4 GX. 5,4 to chyba 5,4 metra. Tak mi się wydaje, że to będzie. No i chłopakom się właśnie nie udało uruchomić nawigacji. Jakiś błąd tam mają. No a Horsch naprawdę robota kapitalna tutaj. No ja wracam, zaraz wam pokażę drugi sprzęcik, czyli Masseya z fligiem do odwozu. No i zaraz sypanie. Na odwozie Massey 7724 Dyna VT z fligiem na Tridemie. Ale zobaczcie, u nas te fligi mają wyższą ścianę, nie? Ciekawe, jak on sobie da radę z wypychaniem kamieni. No, pójdę z drugiej strony.
No i spokojnie, jeszcze mamy tam zapasu z 30 cm nad burtą. Także jest ok. No i sypanie ostatniego zbiornika. I kończymy. Jedziemy jeszcze wysypać przyczepę, więc zaraz wam nagram, jak to wygląda. Jak ta ściana przesuwna popchnie te kamienie. Powiem szczerze, pierwszy raz na taki model przyczepy sypiemy. No zobaczymy, jak to pójdzie. Także co, widzimy się za chwilkę jeszcze.
No i Flik dał radę.